Cześć, tutaj Hubert z kanału Hubertluck LEGO. Dzisiaj wam przedstawię mojego moca o nazwie Bar. Lecimy! Pierwszą postacią na tym mocu jest złodziej. Na torsie ma pas z narzędziami oraz linę. Na plecach ma ten sam pas, w którym ma jakiś wytrych oraz klucz oraz drugi nadruk liny. Jeśli się nie mylę, to jest jakiś strój, który ma go zakamuflować. Na twarzy ma taką maskę na oczy oraz ma dość ładnego wąsa oraz uśmiechniętą buźkę. Również nosi taki beret. On jest wyposażony w latarkę oraz ma też na sobie czarne spodenki niczym nie zadrukowane. Drugą postacią na tym mocu jest sprzątacz. Sprzątacz ma niezadrukowane spodenki, zadrukowany niebieski tors, z tyłu nie ma żadnego nadruku. Właśnie na tym niebieskim torsie ma zadrukowane jakby takie szelki, w których kieszonce ma długopis. Ma on również na swojej głowie czapkę oraz ma zarost oraz uśmiechnięty uśmiech. Kolejną osobą na tym mocu, już trzecią, jest osoba, która po prostu przesiaduje w tym barze. Ma szare spodenki, ma również tors Falcona z Captain America Civil War. Plecy też są zadrukowane. Twarz to jest normalna twarz klona z około roku 2014 oraz włoski to są włosy Frodo z Władcy Pierścieni. Kolejną osobą, już czwartą na tym mocu jest takiej też osoba, która przesiaduje w tym barze, ma niebieskie, niezadrukowane spodenki, taką kurtkę Catwoman z The Lego Batman Movie, twarz Mandalorianina z Lego Star Wars oraz czarny kaptur. Ma również w ręce nosi kielich. Kolejną postacią piątą na tym mocu jest Batman, który akurat tutaj robi za barmana, trzyma w ręce butelkę, ma ładnie zadrukowany tors, niezadrukowane nóżki, ładną złotą pelerynę oraz złotą maskę. Nie ma nadruku na twarzy, ale ma ładny nadruk na plecach. Tutaj jakby taka tył marynarki. Szóstą postacią na tym mocu jest człowiek z psem. Ten człowiek to jest figurka Kola z The Lego Ninjago Movie z saszetek kolekcjonerskich. Więc co będę opowiadał? Teraz to jest normalny, klasyczny pies, którego można wyciągnąć choćby w zestawach Lego City Policja. Kol idzie z nim na smyczy, wyprowadza go na spacer. Kolejną postacią na tym mocu jest biegacz. Ma on bidon, tors i nóżki Ironmana.
Takie tutaj, jakby to ująć, płachtę z Lego Star Wars Przebudzenie Mocy oraz głowę Finna z Lego Star Wars. Od przodu ten bar prezentuje się tak. Od jednego boku prezentuje się tak. Od drugiego prezentuje się tak. Na tym boku widzimy latarnię, jakiś tam posążek, bardziej pomnik oraz sowę siedzącą na dachu. Tak wygląda ten bar na dachu. A tak wygląda ten bar w środku. Widzimy tutaj ten właśnie stół barmana, jakieś małe krzesełko, drugi stolik i tutaj okno, w które można zaglądać. Jakieś dwie półeczki, może na jakąś buty czy kurtki, jak ktoś przyjdzie, żeby powiesić. Mamy też zrobiony parapet oraz białe drzwi. A białe drzwi można otworzyć. A tak wygląda ten moc z wszystkimi postaciami, figurkami na nim. To już wszystko w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Cześć!